Dlaczego mnie wywaliło do pulpitu?
No kurde!
Skąd to się wzięło? W dodatku to był Su. On wykrył fakt, że my mieliśmy C cztery w aucie. O, wredny dziad. I już zniknął. Dobra. Ciekawe, czy podłożę tę tę apteczkę na opony.
A ja...
Nie. Czek...
Co robisz?
Czekaj, ja próbuję dać apteczkę, aby ciebie zasłonić.
Że ja będę prowadził teraz.
Nie, nie, ja nie chcę. Ja chcę jechać.
Nie ma.
Ale ty nie umiesz znajdować tych przeciwników. O Boże, już nas atakują.
O!
No i widzisz, jakie są to skutki. No na szczęście...
<laughs>
O, jeszcze jakiś był. O mój Boże.
Jak to go nie przejechałem? The hell? Gdzie on jest?
Co ty mu robisz? Co ty mu robisz?
Ej, co tu się w ogóle stało? Czemu tak gościu w ogóle wisi?
Za tobą jest.
Ej, kurde, tam dalej jest ten gościu za nami.
Czekaj. U... Eee.
O M G!
Dobra. Dajemy C cztery. Eee, zapomniałem, że ja mam medyka. Pff. <laughs> I wciskam czwórka tutaj defibrylatory. Trollololo. Dobra. Jedziemy, let's go. Ej, ktoś do nas strzela.
To jedź.
No to zasuwam. Startuję. Czekaj, coś jest przed nami. Coś jest przed nami. Coś mnie chce zniszczyć. Czekaj. Uwaga. Miny.
O M G!
Oh no. Znowu miny. Dlaczego to tak się dzieje? Te miny są złe.
Nie.
Wow, ale lagi. Ej, dlaczego to mnie tak jak z procy odbija?
Ja już mówiłem.
Oh my god.
O, o!
Ej, skąd? A ty oberwałeś miną?
No, nie wiem, czym oberwałem, ale to nie było dobre.
Eee, ale...
Oj, byłem.
Ja oberwałem miną, a ty jechałeś jeszcze dalej. Holy shit.
Cisnę jeepkiem. A już nagrywasz to?
O. No nagrywam i właśnie mnie posuwa fajny czołg. Darmowy transport, bitches. Czekaj, ty jesteś...
Ale to będzie tak, że to będziesz tylko takie te? Takie epickie mo- O, shit! No, widzisz.
Jakim cudem tam są terenówki? Czekaj, wysiadaj i dawaj C cztery.
No ty, dobra, znowu nas zabiją.
No, tym, ty raz, tym razem będziesz ty jechać. Nie jedź mi tutaj, o Boże.
Ej, kurde, stójże, jaki to jest typ!
A mnie wywaliło jak z procy. <laughs> No niefortunny typ. Typ. Mhm. Ale te C cztery jest twoje, tak?
No.
Wsiadaj do mnie. Teraz. Natychmiastowo.
No czekaj, bo o tam gość... O shit!
What the hell? Rozjadę dziada. O tak. Ups. Jakim cudem Abrams mnie zdjął? O boś. Z takiej odległości, co to za cheater? A nie, on miał kierowaną P Z. <laughs> Ja nie słyszałem dźwięków. A no oczywiście jestem tutaj.
Gdzie ty jest? Ej no, ratuj.
Tutaj jestem. Ej, ty nie miałeś tu wsiadać.
Ej kurde, co oni robią w ogóle?
Posuwają mój piękny tyłek.
Kurde!
Dobra.
Ej no tak, fajnie, <laughs> ja byłem pod czołgiem przez chwilę.
<laughs> To to cudnie.
O, a! Jeszcze mamy lagi, bo coś mi się tam instaluje, chyba Dirt mi się włączył. Ja wsiadam, wsiadłem, tu jestem na trzecim miejscu w trybie pie-, pięcioosobowym.
O ty. O.
Czekaj, Dirt mi się włączył.
<laughs> Ale nie fart. Czekaj, widzę Z W.
Kurde, ej, kop mi się zlagował. Nie mogę, lol.
<laughs> F trzy nie możesz wcisnąć.
A o to ci chodziło.
No, ten C T V. Że będziesz namierzać sobie samochodziki.
O!
Przed nami coś jest nieładnego i po prawej też.
Są ludzie, są ludzie, są wrodzy. Są wrodzy przeciwko społeczeństwu.
Wrodzy.
O kurde, R P G, ja tu wysiadam w ogóle.
Amerykańskie komunistki. Czemu wysiadasz?
No wysiadam po tego.
Przecież tak źle nie jest. Jeszcze, jeszcze się tulę z ludźmi.
Dobra, jednego zabiłem. To jednego już zabiłem. Jaki tulec?
Wsiadaj do mnie, bo za mną.
Tobą są! W budynku!
No widzę. O, dwóch zabiłem.
No a ja właśnie dwóch miałem asyst.
Multi-kill. Nie, sorry, nie uratuję cię. Nie jestem medykiem. Wow. Znowu mina. Holy shit of shit of pony.
O shit. O, mam ten, mam jeepka, to szybko.
O, to wsiadam. Masz. No, teraz może być coś dobrego. No to dlaczego nie skręciłeś? O ty Boże. O ty pierniku.
Ja nie... O shit!
Przed nami je...
Coś tu za nami tam są. Chłopie, wysiadaj lepiej.
Przed nami jest kasatka.
Jak ci miłe życie jest.
Kolego. Weź siadaj, co ty...
No nie mogę, bo tam, znaczy mogę, ale chłopie, no już.
Trzeba było cofać, ziomek. Ej.
No za dużo mogli na...
Odpal C cztery. Odpal C cztery, jeśli możesz. No nie możesz chyba. Czołgiem należy driftować, a nie jakoś jak kanapeczka jeździć. O Jezu, C cztery widzę. Wow.
Dobra, zabiłem gościa, tam drugi jeszcze.
<laughs> Prawie mnie rozjechał.
Czy drugi jest za tym kontenerem?
Wyczuwam go, wyczuwam jego...
Się odwróć, a ja będę jechał w przodu.
Wyczuwam mielone pod pachami i kolesia z C cztery.
O!
Żyjesz?
No, tylko że mam dwadzieścia dwa procent H P jako czołg, więc lepiej wysiąść.
No niestety. Jezu, z rakietą do nas napieprza. I'm dead. Prawie.
A, tu gościu chciał się uratować, ale mu się to nie udało. O, siedem procent H P, nice.
Nice. Dam ci aż amunicję z tej nagrody. Co to, co takiego powiedziałem?
Dlaczego to jest znak beka?
Muszę więcej palić. Tego ziołka. Dobra. Przed sobą mam dużo tych. Boże.
A, tam jest go. A, zblokowałeś mnie!
O, sorry. <laughs> Dzięki tobie mam fajną broń. O, dead jest. Broń. E, ty masz czterdzieści sześć naboi w magazynku. E, dlaczego nie masz powiększonego? A, bo ty laser sobie odpaliłeś, tak.
Ale fail.
O, co to ma być? Czekaj, nie ruszaj się stamtąd. Zatrzymuj się. Stój!
Czekaj, czekaj, no.
Stój! Stój!
Będziemy i teraz już czekaj, tylko cztery tutaj skoczę i uhu.
Ale stój! Stój mi tutaj! Ja podkładam C cztery, a ty mi tutaj psujesz. No stój.
No.
O, rety. No tak, jeszcze pięćdziesiąt ticketów tam zostało, ale pewnie coś wyjdzie. Coś niefortunnego na pewno. Myny. <laughs> Wow! <laughs> Co to było? Ej, to my mieliśmy odpalać C cztery, a nie oni.
<laughs>
<laughs> Jaki ząg ogólny. Ojej. Czekaj, zatrzymuj się,
Mówić na
Ja jadę, to nie jest moje.
stój. Stój!
czat y, na, na Battlelogu, że to jest
Stój! Nie moje!
Stój!
słabe.
O mój Boże, słyszę martwych ludzi. Weź zatrzymuj.
Ale to nie jest moje!
A, a dobra, to podkładam.
Wiesz, o co mi chodzi.
To podkładam na miejscu. <laughs> Może coś się przyklei. No przykleiło.
O, nice.
O mój Boże, idę stąd! Yeah! Oh yeah! Oh yeah, bitches! Oh yeah! Alright then. To było piękne. Aż mi się to udało nagrać. Masz, poratuję ciebie medycznie. czterdzieści pięć kilo żywej amunicji.
Ej, wyżej, kurde, ci dam.
Co?
<laughs>
O mój Boże. Dobra, dostaniesz karę pieniężną w wysokości dwóch C cztery.
Dzięki, że mi rozwaliłeś moją bazę. To był mój, to był mój dom, ja tam mieszkałem, miałem ubikację, nie.
Ej, wbijajmy na tą wieżę. E, nie da się na tą wieżę wbić. Szkoda.
No.
Byłoby interesująco.
No.
Ej, co ty? Co ty mi dawałeś? Nagle słyszę, że twoja postać mówi bierz. O mój Boże, czołg. Chodź. Wykiwajmy go. Ty będziesz jako ten ogień zaporowy. Co on? Weź nie podkładaj go. Co on robi? Hej! Kolego! Jaki głupi. <laughs>
Ej, no what the, kto go rozwalił?
No nie wiem, ale ja skoczyłem nad... no. Przed jego lufą, a on nic.
Chłopie, ja odpalam, patrzę, wybuchnął i zamiast zostać, że punkt, to dostałem tylko premię za dostrzeżenie.
Oj, oj, oj. Ja nawet nie wiem, dlaczego tak było.
Tym bardziej ja.
O, uzupełniajmy suplementy.
Ej, no kurde, czemu mi się nie uzupełnia amunicja?
Kolejny czołg, siema. On nawet nas nie zauwa-, o, zauważył nas.
O kurde.
Pięknie.
Tam uważaj, bo ten gość jakiś jeden zboczy tam.
Czekaj, z C cztery go pocisnę.
Jedę na czołga.
No to idź na czołga. A ja poszuk-,
A! Dostałem.
A ja szukam przeciwniaka. <laughs> O, widzę go, nawet ten, co C cztery może mieć. O mój Boże, ile ich tam jest! Siema! Ej! Popsuło się. Miałem taki fajny plan, a tyle. Ale się okazało, że to nie Bad Company dwa i tutaj C cztery nie lata na odległość pięciu metrów. O, ktoś kogoś palnikiem zabił.
Ech.
Widziałem. O, widzę czołg po lewej mojej.
Ja widziałem orła cień.
A ja widziałem Javelina dym.
Czegoś cię dogonisz tutaj.
Nie.
Eee, no nie.
Udało się! We... O, rety. O, rety. Yeah. Oh yeah. Jeszcze był tutaj koleś. Jeszcze był poza czołgiem koleś, który mógł mnie zabić, ale na szczęście sam też zginął. O shit, atakują mnie. Nygusy.
Headshot.
A, wow, ktoś mnie uratował. Dzięki, koleś.
Dałoby się wsparcie.
Ktoś mnie uratował.
A, no i tak to się skończyło wsparcie, że e, dostałem po ten, po nosie.
Aj. Po nosie. Ktoś z pipi ciebie trafił.
Wreksia.
Reksiak! A to wredny. O mój Boże. Ej, jej, ale troll. O, ktoś wbił chyba do tego. Nie wiem gdzie.
No chyba.
Żyje. Boże, snajper.
Czołg.
O, no też. Nie, fajny wynik.
Dobra.
Nie no, klatkuje mi ta gra.
Kurde!
No to niefortunnie. Czekaj, mam tu fajny pojazd. Wsiadaj do mnie. Resp się u mnie. Nie podkładaj swoich ładunków, ok? I nie jedź. No. Pięknie. Na autostradę zasuwajmy.
Jestem grzeczny.
No jesteś na szczęście. <laughs> Coś po naszej lewej widzę.
Na froncie, na przodzie. Fu.
Na przedzie.
Na przedzie. <gasps> Rozjechałem go! To był Greksiak. O, samo koksu. O mój Boże, ale się trafiło pięknie. Oh yeah, oh yeah, bitches. Oh yeah, rakieta.
Uważaj!
Dobra, jadę stąd.
A ja umarłem.
Drift. <laughs> Ciebie zabili. Stwierdzasz zgon.
No, bo zabili.
No, smutek. O nie.
O, brawo, ciebie też.
C. Ten koleś jest wredny z tymi minami. Ogólnie. Dobra, ale to było fajne. Aż się zrespię na swojej bazie i poszukam autka. O, mam autko. Ktoś mi zabrał. Ale na szczęście jest jeszcze jedno. Ej!
O lol, dzwonią do mnie.
Holy shit. A ten mi popsuł.
Słucham ciebie.
O mój Boże, słyszę głosy.
Jakie głosy słyszysz? No nie, no na razie nie wiem.
O mój Boże, psuje mi wszystko. Dziad wredny.
No nie, no przecież, przecież na ciebie też teraz jest przecież południe.
The fuck? Dlaczego mi psujesz? Dlaczego? Wow. Jeszcze jak z procy lecę. Ja tutaj politycznie poprawnie próbuję coś rozwalić, a tutaj mi psuje ziomek.
No. Jak tu jakiś gościu, o, tu gościu jest. Yeah, no nie, i się nawzajem zabiliśmy.
Tylko żebym żadnych min po drodze nie znalazł. Pojadę do E, a tam widzę już miny.
Ja ryzykuję wiele siadając do ciebie.
<laughs> No. Na przykład, że przed nami są miny, a ja je fajnie wyminę. Uuu, udało się.
Fart.
I made it.
Człowiek.
<gasps> Czekaj, rozjadę go. Będzie epic.
Tu się zbliżamy do tego pojazdu, dawaj!
Yeah. Ale nie musiałeś wysiadać. Wtedy mielibyśmy, no, jak stąd wyjechać. A teraz na piechotę. Okej. Uda się. O nie. Mam przed sobą czołg. Może mnie nie zauważy. E, chyba zauważy. Nie zauważy. O tak, o tak, o tak, o tak. W dupę. <laughs> A ja nie mam żadnej amunicji. Dziadostwo.
<laughs>
Siema! Siema, może mnie zauważy. Siema. Wow. Jaki nieskapnięty człowiek.
Ale mnie strzelają skądś.
Dobra. O nie! Ja się osłonię tym. O, zniknęło mi z oczu. Już się nie osłania. O. Tunguska. Oho. No to respię się na tobie. A ty frontalnie się z nim skontaktujesz. <laughs>
A!
Jak to ciekawie, jak to ciekawie wygląda. Dobra. Kładzę się, kładzę się tutaj, może mnie nie zobaczy. Jedzie. O, widzę go. On mnie chyba nie widzi. Widzi. Shit. Z lewo.
A!
Atakuje mnie. Dendryt is dead. Oh my god. Okej, z tej odległości na pewno nie trafię. Wow, dziurę widzę. Nie mogę rozwalić tego dziadostwa. Wow, dlaczego to dziury się tylko robią? Shit, shit, shit. Co to za G P trzydzieści? Eee, to tak się granatnik ich nazywa? G P trzydzieści. Rosyjski granatnik.
No to...
Trollololo. Czekajcie, stajcie. Stójcie, stójcie. Ale mu fajnie świecą lampki. Wsiadam. Dlaczego on tak krąży? S.
Bo jest psem.
He's peppy, he's... Jakie bugi nas rozwaliło? Jakim cudem? Buggy, które jest oddalone od nas o jakieś kilkaset metrów. A ja dostałem killa od jakiegoś buggy.
No.
Holy shit.
No ja też. Jeszcze nigdy nie byłem tutaj, jak się przewracałem.
Jak będzie w środku, to nic tobie się nie stanie chyba.
To zobaczę.
Zobaczysz. Dobra. Mógłbyś ogolić te wąsy.
Ja ci właśnie gole.
<laughs> Miło, teraz ciebie pogolę. Bez żadnej tej pianki i tak dalej. Dobra.
Dzięki. The hell?
O, kogo tu mamy?
Chyba nie wypuszczamy go stąd.
O właśnie, ja zablokuję tutaj go.
Ej!
Nie przejdziesz.
Lol.
A, próbuję.
<laughs>
Ale nie może. Co on, pró- <laughs> co on próbował robić?
On się chyba zabił.
Ale używał javelina i, co, i coś nawet namierzył. The fuck? To było lolowe. Tak lolowe. O, a, okej, wiem, dlaczego namierzył. Bo była jakaś fajna kropeczka tutaj. Wow, i znowu on tutaj jest. Po co ciebie tutaj? Dobra, masz palnikiem.
Ej, żeby jeszcze raz teraz.
Nie trafi.
Chyba jeszcze tylko dziesięć. Ej, what the hell?
O Jezu, mnie to też wywala. O mój Boże.
Woohoo! O tak. Padłem.
<laughs> Co to było? Okej, dead.
Padł. Padł do Xboxa.
Dobra. Oj, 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 dobra.